Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Rozpoczęliśmy serię odcinków na temat prewashów, czyli pian, oprysków do mycia wstępnego. Już wiecie, z czym to się je, do czego służy to mycie wstępne. I tak jak obiecaliśmy, bierzemy teraz na warsztat każdą pianę, żeby sprawdzić ją w maksymalnym i minimalnym rozcieńczeniu, które zaleca producent, które jest na opakowaniu, a dodatkowo coś od nas, czyli spróbujemy zrobić albo jakieś pośrednie rozcieńczenie, albo jeszcze mocniejsze i jakieś hipermocne, żeby zobaczyć, czy to się w ogóle opłaca, czy jest sens tak mocno stężyć tą pianę, czy być może te rozcieńczenia, które są zalecane przez producenta, są wystarczające. Sprawdzimy również tą pianę, jak działa w oprysku. O tym wszystkim dowiecie się w dzisiejszym odcinku. A na tapetę jako pierwsza piana, pamiętajcie, że na razie lecimy z tymi pianami neutralnymi, czyli to jest te pH tam, one są różnie, ale to jest gdzieś od 6,5 do 9 mniej więcej. Później zajmiemy się tymi mocniejszymi produktami. Dzisiaj jako pierwsza wjeżdża na warsztat FX Protect Active Foam. O tej pianie już mówiłem wiele razy. Wrzucaliśmy jakieś informacje na Facebooka, na Instagram. Piana o tyle fajna, że ma w sobie jakieś dodatkowe olejki, które później po tym myciu wstępnym poprawiają nam trochę mycie właściwe, czyli to mycie ręczne. Ja mam takie odczucie, że ta rękawica dużo łatwiej nam się przesmykuje przez ten lakier, co oczywiście wpływa na bezpieczeństwo mycia, czyli minimalizujemy to ryzyko zarysowań. Jako pomocnik testu posłuży nam pianownica ręczna. W przypadku pianownicy takiej pod Karchera, tak, typu PA, wiadomo, że to rozcieńczenie jest zupełnie inne, natomiast dużo z Was używa jednak pianownic ręcznych, dlatego chcemy tą pianę sprawdzić bardziej właśnie pod kątem tej ręcznej pianownicy, ręcznego oprysku. Natomiast zobaczymy też, jak sprawdza się w pianownicy takiej po prostu tej PA, tak, którą my mamy, czyli podmyjkę, gdzie mamy dodatkowo jeszcze to rozcieńczenie. No my tą pianę już używaliśmy, kilka litrów jej zużyliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni, ale tu jeszcze spróbujemy Wam dokładnie pokazać. Czarne auto dosyć mocno zabrudzone, może nie tragicznie, no bo mamy okres taki letni, więc ciężko o taki duży brud, ale stało długo na parkingu, więc mamy tutaj, no jest trochę tych zanieczyszczeń. Auto jest porysowane, akurat tutaj nie było wcześniej żadnego detailingu, nie ma tutaj żadnych wosków, więc też wiadomo, że dla domycia jest to trochę gorzej, w sensie ciężej jest usunąć nam ten brud. Do rzeczy, FX Protect Active Foam i teraz tak, producent zaleca rozcieńczenie w takich ręcznych pianownicach od 1,200 do 1,300. Na pierwszy rzut pójdzie rozcieńczenie 1 do 300, Później tam od połowy przednich drzwi do połowy tylnych zrobimy 1:200 i tam jeszcze na końcu 1 do 50. Dlaczego 1 do 50, mimo że zalecają 1:200, 1:300? No bo chcemy zobaczyć właśnie to mocniejsze stężenie i zobaczymy jeszcze stężenie 1 do 10, czyli takie ultramocne. I to 1 do 10 zrobimy też w opcji opryskowej. Zobaczymy, jak sprawdza się jako oprysk. To tyle chyba słowem wprowadzenia. Zabieramy się w takim razie do pracy. Rozpoczynamy od tego najdelikatniejszego rozcieńczenia, czyli 1 do 300. Dodam jeszcze, że jesteśmy na hali, temperatura otoczenia 24 stopnie, więc warunki są bardzo takie, bym powiedział, sprzyjające. Zrobiłem już sobie wstępne testy gdzieś z boku i założyłem tą najbardziej spieniającą końcówkę. Pamiętajcie, że każda pianownica ręczna ma kilka tych końcówek. W Marolexie są 3 i to jest ta najmocniej spieniająca, ponieważ ta średnia i delikatna, one dawały, no zbyt rozrzedzały ten produkt jak dla mnie, on za szybko aż spływał. Oczywiście pamiętacie na pewno z pierwszego odcinka, że ta ultra duża piana wcale nie jest tak wskazana, no ale tu było za rzadko, dlatego od razu Wam tutaj powiem, że przy takim rozcieńczeniu zdecydowanie ta najbardziej spieniająca końcówka. Zabieram się w takim razie do nałożenia piany. A właściwie będzie to bardziej taki oprysk, bym powiedział, lekko spieniony, no bo mamy jednak to rozcieńczenie mocne.
Powierzchnia została całkiem nieźle domyta, mimo tego rozcieńczenia 1 do 300. Natomiast został mimo wszystko taki bardzo delikatny film. Jak widzicie tutaj na tej białej mikrofibrze, będę robił taki test od rantu do rantu, trochę zostało. Tu było, ale to jest jakiś, słuchajcie, jakaś pasta, wosk, nie mam pojęcia co to, no to tutaj tego nie ruszyło. Ale i tak, szczerze mówiąc, jestem w szoku, że te 1,300 w ogóle nam co nieco ruszyło. To nie jest tak, że nic się nie wydarzyło, także całkiem nieźle. Konsystencja, jak widzieliście, to był taki oprysk lekko spieniony i czas pracy tutaj był w granicach 3 minut, tak patrzyliśmy, 3-3,5 minuty i zaczęło powoli od góry i na rantach odparowywać, więc też uważam, że całkiem nieźle i jak widać nie ma się co bać takich bardzo rzadkich pian oprysków, bo mamy pełną powierzchnię pokrytą i ten czas pracy nie jest najgorszy, ale no, przy całym aucie wiadomo, trzeba go dzielić albo się uwijać trochę mocniej. Teraz czas na 1,200.
Tutaj długo wahałem się, jaką końcówkę mam użyć. Możecie spróbować z tą pośrednią, natomiast ja zostałem przy tej najbardziej spieniającej i jak widzieliście, to spienienie było już mocniejsze. To nie była jakaś bita śmietana, nadal mieliśmy równo rozlaną pianę na całej powierzchni. Natomiast było jej więcej, była cięższa, więc automatycznie spływanie było szybsze. Tutaj już nie 3, 3,5 minuty, a jedynie 2 minuty z hakiem mogliśmy sobie pozwolić na pracę tej piany. Natomiast tak czy inaczej to wystarczyło, żeby zadziałała. Pamiętajcie, że te środki powierzchniowo-czynne działają dosyć szybko, dlatego ważne jest, żeby od razu za pierwszym razem równo przykrywać całą powierzchnię, żeby od razu żarły nam ten brud. To jest klucz do sukcesu. No i domycie. Nie wiem, czy będziecie to dokładnie widzieli na kamerze, natomiast jest lepsze. Dodatkowo test białej mikrofibry. Tutaj mam tą poprzednią, tu mam aktualne zabrudzenie. Widać, że zebrało trochę mniej, a przeciągnąłem po tej samej powierzchni i starałem się z tym samym dociskiem, tak? Teraz czas na 1 do 50.
No i mamy tutaj, słuchajcie, bardzo ciekawą sprawę, ponieważ to domycie nie jest ewidentnie mocniejsze, nawet bym powiedział, że jest porównywalne z tym wcześniejszym, czyli 1,200, a tu mieliśmy 1,50. Zobaczcie nawet tutaj test tej mikrofibry. Tu na dole mamy zabrudzenie po tym 1,50, a tu mamy zabrudzenie po 1,200 i tak naprawdę na fibrze to nawet wygląda, że te 1,200 lepiej domyło i na fibrze mamy mniej brudu. Oczywiście to nie jest jakiś wyznacznik do końca. Też możemy powiedzieć, że tu ten element trochę wystaje, więc zbiera więcej zanieczyszczeń. Ja jeszcze sobie sprawdziłem tu błotnik, ale ten błotnik też jest bardzo porównywalny z tą powierzchnią drzwi. Wydaje mi się, że ta piana była troszeczkę zbyt gęsta i zbyt szybko nam spływała. Mieliśmy tutaj, słuchajcie, sytuację, gdzie po półtorej minuty już ona się mocno zaczęła nam rozszczepiać i po prostu miejscami już nie pracowała, tak? Tylko ta powierzchnia zaczęła wysychać, a to nie jest dobre. Więc z drugiej strony nie mogłem już zejść z filcami, ponieważ dałem nie pośredni, a ten najdrobniejszy filc, tak, w tą wkładkę filcową, czyli nie da się już zrobić mniejszej piany. Dlatego moim zdaniem dalsze wzmacnianie tej piany po prostu nie ma sensu. Tutaj producent ma rację, że warto korzystać z tych rozcieńczeń 1,300 przy bardzo małych zabrudzeniach albo 1,200 przy tych większych. No i ja bym się tutaj jeszcze, słuchajcie, pokusił o jakieś coś pomiędzy, czyli 1,100, tak? I wydaje mi się, że to 1,100 mogłoby być takim strzałem w dziesiątkę, skoro 1,200 jeszcze mamy niedosyt, 1,50 widzimy, że przez konsystencję pian nie jesteśmy w stanie osiągnąć lepszego domycia, więc to 1,100 wygląda na to, że byłoby takim najlepszym rozwiązaniem. Natomiast ja jeszcze chciałbym sprawdzić tutaj opryski i opryski sprawdzimy sobie w mocnym stężeniu, no bo możemy to zrobić. Dlatego zrobię teraz oprysk 1 do 10, czyli bardzo mocny, i oprysk 1 do 100, czyli taki właśnie, o czym tutaj myślę, tak? Tylko że to nie idzie piana, a właśnie po prostu wezmę butelkę z atomizerem i zrobimy ten oprysk, zobaczymy, jak to wtedy zadziała. Ale ciekawa sytuacja i jak widzicie, warto czasami poczytać te etykiety i słuchać się. Oczywiście warto też kombinować trochę samemu, ale nie ma co po prostu tak wrzucać bezmyślnie jakichś ultramocnych rozcieńczeń i powodować, że ta piana jest mocno napowietrzona, gęsta, szybko spływa, nie zdąży zadziałać. No jak widać, nie ma to do końca sensu. Zabieram się za przygotowanie oprysków i przechodzimy do innych zabrudzonych powierzchni.
Widzieliście, jak zachowały się opryski. Tam było 1,10, tutaj ja użyłem 1 do 100. No i słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o czas leżenia, tam było w granicach 2,5 minuty i zaczęło przysychać. Mogliśmy jeszcze przeciągnąć, więc wbrew pozorom, oczywiście to była pozioma powierzchnia, więc też troszkę inaczej, ale no, oprysk jest lekki, więc nawet na pionowej powierzchni nie będzie szybko spływał. Fajnie, że on się nie rozwarstwiał jakoś. Nawet przy tym 1 do 100 ładnie, równo pokrywał nam tą powierzchnię i mogliśmy jeszcze przeciągnąć, więc mimo oprysku jesteśmy w stanie pozwolić sobie na długi czas pracy. To jest fajne i może czasami łatwiej Wam będzie zabrać właśnie jakiś opryskiwacz, nawet nie taki jak my, zwykły atomizer, ale po prostu ciśnieniowy zamiast pianownicy. Trochę łatwiej jest czasami korzystać z takiego oprysku niż z pianownicy, bo przy pianownicy musimy bardziej pilnować tego ciśnienia, żeby nam nie pluło, tylko ładnie spieniało ten produkt, tak, i wrzucało na lakier. Jeżeli chodzi o samo domycie, słuchajcie, tutaj ten test białej naszej mikrofibry pokazał, że ta różnica jest bardzo niewielka. Jeszcze tu się przyglądaliśmy mocno i naprawdę różnice są bardzo, bardzo niewielkie. Wypadałoby jeszcze posprawdzać to na wielu innych lakierach, tak, i wtedy może byłyby jeszcze dodatkowo jakieś inne wnioski, bo to wszystko zależy od zabrudzenia, od tego, czy jest wosk, czy powłoka, czy tak jak tutaj nie mamy nic totalnie. Natomiast tak czy inaczej ta różnica jest niewielka, więc jeżeli mamy rozcieńczać 1,10 a 1,100, no oszczędność produktu ogromna. Więc naprawdę bawcie się tymi pianami, próbujcie, testujcie i wcale nie róbcie tak z marszu jakichś z przyzwyczajenia mocnych stężeń, bo czasami, jak widać, te delikatne stężenia są wystarczająco dobre. Ja myślę, że jeszcze ta piana 1 do 100 może być ciekawa, natomiast to zostawiam już Wam. Ja sobie sprawdzę, natomiast jestem ciekawy Waszych testów, Waszych opinii i może też podzielicie się w komentarzach, jak to wygląda w Waszych pianownicach, bo pamiętajmy też, że no my wykorzystaliśmy akurat Marolexa, możecie korzystać z Kwazara, z Epoki, czy z innych, tak, z Alty, z innych pianownic, więc oczywiście fajnie, jeżeli będziecie się dzielić swoimi spostrzeżeniami. Pilnujcie zawsze tych czasów, czasów pracy, żeby ta chemia miała chociaż te kilka minut na zapracowanie. Jeszcze kilka słów, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bo mówiłem w tym pierwszym odcinku, że będziemy mocno na to stawiać. Piana FX-a jest w tej drugiej grupie, czyli tam mamy informację, że Jest tylko drażniąca dla skóry, ale to nawet z tej pierwszej grupy piany wszystkie są drażniące i może powodować uszkodzenia oczu, tak? Cokolwiek to znaczy, ale jest taka informacja, natomiast w tej pierwszej grupie tam jest tylko, że nie powoduje uszkodzeń tych oczu, tylko podrażnienie, tak? Natomiast no, to w wypadku, jeżeli byśmy sobie zachlapali oczy, tak? Tak czy inaczej te piany nie są jakoś żrące, tam nie ma wodorotlenku sodu, są oparte głównie na tych środkach powierzchniowo czynnych. To, co mówiłem na samym początku, FX Protect ma również w sobie troszeczkę tych olejków, które później poprawiają jakość mycia, ten poślizg. Jeżeli chodzi o pracę tą pianą, to jest łagodna i bardzo przyjemna. Ona ma bardzo fajny taki cytrusowy zapach. Absolutnie nie czuć tu, że mamy do czynienia z jakąś agresywną pianą, mocno zasadowym produktem. Nie jest gryząca. Tutaj w zamkniętym pomieszczeniu śmiało możemy pracować i ma bardzo przyjemny zapach. Jedyne, do czego mógłbym się trochę przyczepić, to w koncentracie, skoro mamy tak wydajny produkt, to ona jest dosyć gęsta, więc ta gęstość może czasami nam przeszkadzać w dozowaniu produktu, tak? Bo tutaj korzystamy z ilości, nie wiem, 5, 10, 15 ml, więc no trzeba później dobrze wypłukać ten kubeczek, wylać. Wolałbym, gdyby ona była troszeczkę rzadsza, ale są to już jakieś niuanse tak naprawdę. Jeszcze jedna ważna uwaga, wrócę tutaj troszeczkę do sprawy domycia. Przy 1,10 wydaje mi się, że jednak troszeczkę lepiej tutaj domyło nam robactwo z przodu, a nie było to takie świeże robactwo, bo to auto dosyć długo stało tutaj u naszych sąsiadów, czekając na serwis. Natomiast jeżeli chodzi o stronę, gdzie było 1 do 100, no to tutaj chyba troszeczkę słabiej te owady zostały domyte, tak? Także, no ale tak czy inaczej ani tu, ani tu nie domyliśmy ich super, więc i tak byśmy musieli się posiłkować i dodatkowym preparatem na owady. Ale tak jak mówię, mocno wgryzione, może nie ma ich bardzo dużo, ale są mocno, mocno wgryzione. Domycie natomiast ogólne naprawdę na duży, duży plus, zważywszy, że jest to produkt neutralny. Tutaj producent podaje nam pH w przedziale 7 do 9, bo jest to wszystko zależne od temperatury, dlatego mamy przedział, a nie konkretne pH. To tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniliśmy temat piany FX Protect, że zmusimy Was troszeczkę do kombinowania, myślenia, jak to tam dalej sobie rozcieńczać. Ale tak naprawdę mamy już pewną bazę i wiemy, że możemy pozwolić sobie na mocne rozcieńczenie, ponieważ produkt jest naprawdę, naprawdę dobrze skoncentrowany. Dziękujemy bardzo za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, piszcie te swoje oczywiście sugestie. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego oraz stacjonarnego w Macierzyszu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.